Nie, ja muszę zapalić. O kur...
No.
Ale to power ma, ja pierdolę.
Ostatni.
Trzy.
Nie no, zapierdala strasznie, powiem ci.
No ma strasznego.
Że zapierdala lepiej niż na czterosuwach, kurwa. Przynajmniej na razie.
Ale jak wystartował, to piono wzlot był.
No. No, pionowzo to dlatego, że ten, że, że ustawienia inne muszą być, nie? Ale...
Wiatr jest silny, dlatego tak poszedł.
Ale pod wiatr zapierdala, słuchaj.
Lataj bo, bo...
A weź go pod wiatr na pełnym gwizdku. Zbychu, pod wiatr na pełnym gwizdku. Ty, kurwa, on się przebija. To bez żadnego, kurwa, problemu.
Nie ma pełnego gwizdka. Tylko lataj blisko, bo masz beca, nie?
No ale to bec ci pierw odetnie silnik.
Tak, ale po co ma biegać tam daleko?
Co ty, zawróci tutaj, kurwa, i będzie lądował prawie w pionie.
Zbyszek, zrób przelot trochę niżej.
Ty teraz go nie stresuj, już zaraz faktycznie coś się stanie. A tam masz pakiet ten nanotecha? trzy trzysta.
Latam cały czas na, na pełnym gazie.
No i dobrze.
No i lataj. Dopierdala.
Na razie.
Ile, Michał, jest czasu?
Trzy minuty niecałe.
Trzy minuty niecałe. dwa pięćdziesiąt trzy.
A wiesz, taki regler jest.
No ale to można bez beca nie zastosować, nie?
A jak podłączysz regler?
Sek.
Tylko ile lata?
Kupić regler bez bez. cztery piętnaście.
Normalnie bu buforową baterię trzeba dać.
Dogina.
Na razie dogina nieźle.
Masz cztery i pół minuty.
Nie, chodzi jak przecina, kurwa, pod wiatr, nie pod wiatr, słuchaj, kurde. Bardzo dobrze chodzi.
cztery pięćdziesiąt. pięć minut. Tylko że te nanotechy mają... Co?
Przez dwie minuty powinien wychodzić.
A ile może, a jaka może być maksymalna pojemność? Oni podają to, czy jak?
Oficjalnie mają jeszcze trzy trzysta, ale będą zwiększać.
No muszą zwiększyć, bo wszyscy latają na trzy sześćset, jakbyś jednego wziął.
sześćset, trzy siedemset.
No.
Na razie chodzi całkiem, powiem ci, przyzwoicie.
I to ciągle tak samo chodzi.
Michał, jaki czas?
Trochę wolniej.
pięć czterdzieści cztery.
Niedużo, ale, ale wolniej. No.
Wolniej, wolniejszy, to widać.
Wolniej, wolniej się przybija, mimo że jest słabszy wiatr. Przynajmniej tu na dole, nie? Ale i tak jeszcze, to jest jeszcze całkiem, całkiem rzeźko.
sześć minut. Bo one mają te, te nanotechy całą tą wydajność prądu taką śmieszną, że dają, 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 nagle potem odcinają, jak nie mają. Nie ma takiego powolnego spadku.
Znaczy jest, tylko bardzo szybki.
Ale jeszcze to i tak jeszcze w tej chwili zasuwa. To jeszcze jest całkiem...
No.
To i tak zasuwa teraz szybciej jak moja Balilla.
Znaczy to trzeba byłoby...
Nie?
sześć czterdzieści dziewięć. sześć pięćdziesiąt.
No, no.
To spokojnie siedem minut wylatuje.
No to już jest nieźle. Co?
To siedem minut wylatuje.
To siedem minut może wyle, to wyle, wyleci na pewno.
siedem minut.
Ale lataj do końca.
A jakie to masz akumulatory?
trzy trzysta.
O kuś, to lipole?
Nanotechy.
Tak.
Tak. Te nanotechy całe.
To ile one ważą?
Nie w słońce, facet.
Nie.
No.
Kurwa, tak się zastanawiam, jak lądować.
Normalnie.
Za samochodami tak i tu.
Już zdech. Wyląduj.
Która godzina?
No się uspokoiłem.
Godzina...
Michał, czas.
Lecę.
siedem dwadzieścia dziewięć.
Wkładam i lecę.
Czyli siedem minut trzeba liczyć.
To teraz już idziesz.
Idziesz, idziesz.
Dawaj.
Jak on też koniec. Ja pierdolę, ale to zacina.
A ty, Michał, stoper włączyłeś?
Tak. jedenaście, jedenaście jak zacina. O kurwa. Dopierdala zdrowo, nie?
Ciekawe, ile minut będzie tak.
Ale jak będziesz robił nawrót, przeleć troszeczkę niżej, tak z piętnaście metrów. Ale nie, no jeszcze ciut niżej, żebym miał horyzont jakiś. O, dobra.
Wolniej, no.
Ale mam nieregulaminowe śmigło.
Dlaczego?
To jest na pięć.
A u nas suma jest piętnaście.
Co ma?
No wiesz, no wysoko jest. No samochody stają tam. Zastanawiali się, zastanawiali się, jak wtedy.
Trzy minuty.
No cały czas mam na pełnym gazie.
Damy lataj na pełnym, nic tam nie zwalniaj.
Nie zwalniam na razie.
Ale to tamto, a samemu to może...
Wojtek, na razie to my testujemy tylko ile będzie mogło w powietrzu.
Proszę poprawkę będę zobaczył na nowy rok.
Na brak realizmu.
Jeden, jeden z moich filmów pięćdziesiąt i na brak realizmu.
Na brak tego?
Realizm.
Realizmu lotu.
Mirek, za brak realizmu lotu to każdy tu powinien dostać. A który samolot takie coś w powietrzu robił?
Znaczy co?
Na przykład beczkę czy pętel w taki sposób, jak te robią. Żaden.
Robiły, jakim skrzydło jedno odstawiły drzwi, to wiecie.
Tak się zwijały w korkociągi.
Pięć i pół.
A, gasić silnik, próbować.
To już chyba.
A poza tym może jedyny plus to może się realizm zapalić.
Już koniec.
Powiedz, O, koniec, zobacz.
Ile, ile Michał?
powiedz, że masz pompę dymu.
Michał, ile?
Sześć minut.
Widziałeś jaki Słuchaj, Wojtek.
Niecałe, no bo ja teraz